Wake up, stand up. You wanna live and fight, 'cause you're on your own now. Wake up, girl. I'm not the only fish you find in the ocean.
Nie każdą kobietę natura obdarzyła pięknymi, długimi rzęsami i zmysłowymi, pełnymi ustami, ale jest sposób na to, aby poprawić własne poczucie atrakcyjności. W renomowanych salonach kosmetycznych panie mogą poddać się dziś zabiegowi z zakresu medycyny estetycznej, czyli powiększaniu ust za pomocą kwasu hialuronowego oraz przedłużaniu i zagęszczaniu rzęs. Dziś w programie poznacie odpowiedzi na najczęściej nurtujące pytania na ten temat.
Będziemy dzisiaj wykonywać powiększanie ust przy użyciu kwasu hialuronowego. Zabieg polega na serii nakłuć ust tym kwasem w celu poprawienia konturu i wypełnienia ust. Kwas hialuronowy jest to naturalna substancja, występuje w naszej skórze, w gałce ocznej, a także w płynie maziowym w stawach. Naturalnie produkowana jest ona z komórek macierzystych i na drodze syntezy przesyłana jest do przestrzeni międzykomórkowej, natomiast w przemyśle produkowana jest na drodze fermentacji bakteryjnej. W trakcie zabiegu wstrzykujemy około jeden mililitr substancji, czyli kwasu hialuronowego w usta. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że w trakcie zabiegu usta puchną i najczęściej musimy zabieg podzielić na dwie części, czyli za tydzień prosimy klientkę i powtarzamy jeszcze raz zabieg. Kwas hialuronowy utrzymuje się po zabiegu od ośmiu do dwunastu miesięcy. Jest możliwość korekty ust, jak najbardziej, wypełnianym wtedy albo jedną część ust i podnosimy na przykład opadnięty kącik. Zabieg wykonywany jest w znieczuleniu, smarujemy miejsce, które poddajemy zabiegowi maścią znieczulającą z lidokainą, natomiast drobne ukucia czy pozostawienie preparatu w tkankach może być troszeczkę odczuwalne. Ampułki są jednorazowe, w opakowaniu mamy dwie igły. Jedna od razu idzie po zabiegu do wyrzucenia, dlatego jak klientka przychodzi po tygodniu, mamy jeszcze jedną świeżą igłę, dlatego możemy tylko dwa razy wykonać poprawkę. Raz zrobić usta, powiększyć i, i zaprosić klientkę za tydzień i poprawić jej resztę. Po zabiegu mogą powstać krwiaki, wybroczyny, bolesność, obrzęk, a także zgrubienia i drobne grudki, które z czasem mijają. Na rekonwalescencję spokojnie jeden dzień wystarczy. Każdy może się poddać takiemu zabiegowi, zarówno kobieta, jak i mężczyzna w każdym wieku i z każdym rodzajem skóry.
Dziś będę wykonywała zabieg przedłużania i zagęszczania rzęs metodą trzy do jednego. Ten zabieg polega na doklejeniu trzech sztucznych rzęsek do jednej naturalnej rzęsy klientki. Rzęsy, które możemy przykleić, mogą być naturalne bądź syntetyczne. My będziemy korzystać z rzęs syntetycznych, tak zwanych rzęs mink, które przypominają naturalne rzęsy z norek. Nie uczulają, i nie odkształcają się tak jak naturalne rzęsy. Rzęsy dobieramy w zależności od naturalnej długości rzęs klientki, kształtu oka. Na jed-, przy jednej aplikacji używamy czterech długości rzęs zazwyczaj. Rzęsy przyklejamy specjalnym klejem. Może to być klej zwykły bądź hipoalergiczny dla oczu wrażliwych bądź klientek, które mają problemy z alergiami. Zabieg trwa około dwóch do dwóch i pół godzin. Przez pierwsze czterdzieści osiem godzin po aplikacji nie korzystamy z solarium, sauny, basenów. Unikamy moczenia rzęs. Zalecane w tym przypadku jest uzupełnianie rzęs po około trzech czterech tygodniach, aby piękny wygląd był utrzymany. Po zabiegu unikamy malowania rzęs. No jest to zbyteczne, gdyż rzęsy wyglądają pięknie. Przedłużanie i zagęszczanie rzęs polecamy każdej kobiecie, która chce pięknie wyglądać i nie spędzać dużo czasu przed lustrem przy codziennym makijażu.
Jak widzicie, efekty zabiegów są spektakularne. W dzisiejszym odcinku Słonecznej T V to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień.
Wake up, stand up. You wanna live and fight, 'cause you're on your own now. Wake up, girl. I'm not the only fish you find in the ocean. Stop crying on your fate, there's no time to waste.